Gryffindor, Milka, mega, 15 i wyżej, lol, Ravenclaw, lipa, czekoladowa żaba, 8 breloczków, zbyt tandetnie to zrobili. Eliksir miłości! Siemaneczko! Z tej strony Pattje! W dzisiejszym odcinku będziemy otwierać zagadkowe breloczki z Harry'ego Pottera z Miniso! Kochani, tak jak prosiliście, sprawdzamy kolejny box z Miniso. Czy potwierdzi nam się nasza teoria, tak jak ostatnio, że jak kupujemy cały box, to trafiają nam się wszystkie łupy możliwe do zdobycia? Ostatnio tak było, a czy teraz tak będzie? Sprawdzimy. Na dzisiejszą tapetę wlatują zagadkowe breloczki z Harry'ego Pottera, z domami Hogwartu i nie tylko. Tak jak widzicie, mamy zarąbiste opakowania. Blind boxy wyglądające jak torebeczki papierowe. Z technicznych spraw, które zawsze Was interesują, to oto blind boxy, tak jak wspomniałam, zakupiłam w Miniso za 29,90. Kochani, mega mnie ciekawi, co znajduje się w środku, więc nie zwlekajmy, otwierajmy! Ale zanim to, to koniecznie kliknijcie ikonkę suba, dzwoneczka oraz łapkę w górę, być na bieżąco z każdym odcinkiem i nie przegapić żadnej premiery. A przede wszystkim te łapki oraz subiki pomogą mi w rozwoju mojego kanału i będę mogła dostarczyć Wam jeszcze więcej lepszego kontentu, więc do dzieła i dzięki! Lecimy na dół. Kochani, tak jak wspominałam, mamy mini kartonowe torebeczki. Oczywiście mamy błyszczące złote logo Harry Potter. Na etykiecie jest wielki breloczek domu Hogwartu Gryffindor, czyli oczywiście domu Harry'ego. Mamy również piękne logo Miniso, które mega nawiązuje do całej kolekcji, ponieważ również jest złote, tak jak logo Harry Potter. Łącznie do zdobycia mamy aż 8 breloczków, więc mega dużo. I są to m.in. breloczki. Okej, tutaj... No dobra, tutaj mamy zaklejone, więc nie zobaczymy, ale na standziku Wam pokażę. I mamy breloczek Ravenclaw, Gryffindor, Slytherin oraz Hufflepuff. Mamy dodatkowo 4 breloczki z akcentem z filmu i jest to czekoladowa żaba, eliksir miłości, Horcrux, czyli wisior Salazara Slytherina oraz fasolki. <gasps> Wow, i tutaj widzę, że breloczki również różnią się kolorami. Tutaj mamy złoty, srebrny, fasolki również są złote, więc no mega, już nie mogę się doczekać, aż je otworzymy. Otwieramy. Mamy oczywiście Easy Open i ono jest takie nietypowe, ponieważ tu się zaczyna, ale tak jakby nie ma go kontynuowanego, więc no mam nadzieję, że świetnie nam się, jak to zawsze w Miniso, otworzy kartonik. <gasps> Mamy klasyczną czerwoną tasiemkę, więc ja jestem szczęśliwa. Ja jestem już ukontentowana. Dobra, zobaczymy, co tu będzie. Mam nadzieję, że nie będzie karty. Dobra, widzę, że coś tu wystaje, więc może być to już karta kolekcjonerska, bo no raczej tutaj albumików nie będzie. Okej, więc na chwilę tu nie zaglądamy, odkładamy na bok. I mamy klasyczne opakowanie Miniso, srebrno-białe, z buźką. Dobra, i nasz pierwszy breloczek. O, fasolki! O wow, omg, jaki dorobiony breloczek.
Ja cię, mamy takie podwójne wręcz zaczepienie, ponieważ mamy haczyk oraz pierścień. Ale dziwny jest ten pierścień, że jest niedociśnięty i widzicie, on mi wypada w ogóle, spada z tego breloczka. No to jest serio wielki minus i wielkie niedorobienie w tym momencie przy tak renomowanej marce. A zwłaszcza, że te breloczki nie są tanie i to są jeszcze blind boxy. No i nie fajnie zgubić go od razu na spacerze, przykładowo. Więc jak macie te breloki, to sprawdzajcie, czy wszystkie kółeczka są dociśnięte, ponieważ byłaby lipa, gdyby się odczepiło coś. Jeżeli chodzi o łańcuch, to jest coś mega. Dodatkowo mamy też taką plakietkę złotą, ale cała tabliczka jest genialna, ponieważ ona jest 3D. Mamy wiszące, kolorowe fasolki, więc mega czad. Naprawdę czadersko to wygląda. Okej, mamy tutaj również kartę kolekcjonerską i zgadza się, jest na niej nasz breloczek. No mega, niesamowite, nawet takie breloczki mają swoje karty kolekcjonerskie. Czadersko. I bardzo ładne logo Harry'ego Pottera, takie błyszczące, metaliczne, złote. Odhaczamy nasze fasolki. I kochani, mamy torebeczkę numer 2. Jeszcze wam powiem coś, co mnie mega zdziwiło, a mianowicie widzicie, co to jest? Tu jest napisane 15+, że jest dla osób powyżej 15 roku życia i to samo jest na odwrocie napisane, że rekomendowany dla wieku 15 i wyżej. LOL. To jest mega dziwne. To jest mega dziwne. Jeżeli macie jakiś pomysł, dlaczego to jest aż 15+, to dajcie znać w komentarzu, bo nie widzę, żeby to było aż tak skomplikowane. Ojeju, to się coś rozerwało. Ojeju, to jest niemożliwe. Muszę za to złapać. Au. Dobra. Lecimy. Okej, karta kolekcjonerska niech sobie zostanie. I nasz kolejny breloczek to... <gasps> Slytherin! Oh my god! Mega się cieszę, ale powiem wam, że wygląda on słabo. Tak tandetnie. Spodziewałam się, że będzie to ciemna zieleń i naprawdę taki o głębokich kolorach breloczek, a to wygląda jak taka większa wersja breloczka z jajka niespodzianki. No jestem zawiedziona, bo zapomniałam wam również wspomnieć, ale najbardziej chciałabym trafić właśnie albo Slytherina, ponieważ mega lubię ten dom, albo Gryffindor. No Gryffindor po prostu ma najładniejszy w tym momencie breloczek, a Slytherin po prostu najbardziej lubię. Ale no tu się zawiodłam, więc w tym momencie celujemy w Gryffindor. No i jak na razie wygrywają fasolki. Sprawdźmy jeszcze naszą kartę kolekcjonerską. No nie, to jest totalna przepaść. Spójrzcie na kolor tego węża. Oczywiście węża fuble. Widzicie, tu jest ciemna zieleń, a to jest zbyt jaskrawe. No nie, totalnie to nie pasuje do Slytherina. Odhaczamy. I jak masełko. Dobra, karta... Gdzieś tam jest, tak. Gitarka została. To najważniejsze. I nasz kolejny breloczek. Natomiast celuję, że jest tutaj breloczek z dodatkiem, a nie z domem Hogwartu. I sprawdzamy.
Jest to breloczek z Ravenclaw! OMG! Oczywiście jest to dom Hogwartu, a nie dodatek. Ale czemu ten ptak się nie chce przekręcić? Ej, a dobra, bo to jest takie dwustronne. Dobra, git. Wow. I już kolorystycznie bardziej to się zgrywa. Mamy ciemny kolor, ciemny niebieski. Natomiast szczerze wam powiem, drugi dom Hogwartu, breloczek, i jakoś one mnie nie przekonują. Nadal fasolki wygrywają. Troszeczkę powiem wam, że zbyt tandetnie to zrobili. No dobra, lecimy dalej. Ale tak by the way, pasuje ten breloczek do moich nowych pazów. No i w ogóle spójrzcie, jak prezentują się moje nowe pazy, które sami wybraliście w ankiecie. A mianowicie zwyciężyły słodycze Milki. Ostatnia ankieta była wyjątkowa, ponieważ dotyczyła jedzenia. Jedzenia, restauracji, brandów słodyczowych, z jakimi mam sobie zrobić pazy. No i właśnie zwyciężyła Milka. Czadersko to wygląda. Zobaczcie, mamy krówkę, napis Milka. No mega. Bardzo mi się podobają, dziękuję za wybór, a wy dajcie znać w komentarzu, co o nich sądzicie. I karta kolekcjonerska. No widzicie, dużo lepiej wygląda na obrazku. Mam pomysł. To by o wiele lepiej wyglądało, gdyby te blaszki były metalowe. Albo takie wręcz aż jeszcze metaliczne, że one by odbijały światło. No to już by było coś. I szczerze myślałam, że one są tak porządnie aż zrobione, a tu się okazało, że to są przeźroczyste blaszki. Spójrzcie, to jest totalnie przeźroczyste. No i zdecydowanie odbiega od tego, co jest na opakowaniu. Tu mamy to srebrne, a to jest przeźroczyste. Więc jeżeli to jest srebrne, to powinno być brązowe, bo powinna odbijać karta. Czwarty blind box. Mega śmieszne jest to, że w ogóle widać tutaj wszystko, nie? O tu i tu, więc jest tak dziwnie zrobione. O, dziwnie, że po prostu to jest tak mega zapadnięte. Nie, dobra, nic nie widzieliśmy. Nic nie widzieliśmy, okej? Dobra, i tutaj mamy... Ja serio nie widziałam tej karty kolekcjonerskiej. <gasps> Wow, to jest czekoladowa żaba! Oh my god! Tak, ja zdecydowanie nie widziałam tej karty kolekcjonerskiej, serio. <laughs> Nie spodziewałam się totalnie teraz tej żaby. Ale no, na opakowaniu jednak prezentuje się lepiej. Mega dziwne jest to, że ta żaba tak się majta, ale w taki sposób jakby nie mogła znaleźć swojego miejsca. Wiecie, ona jest jakby na za krótkim łańcuszku, że widzicie, to się nie mieści tu. Jest za krótka. Mega dziwnie się majta. No ale w każdym razie i tak lepiej prezentują się te dodatki na breloczkach, aniżeli breloczki z domami Hogwartu. No i tu mamy takie matowe, jakby malowane, a tutaj mamy błyszczące. I karta. I miałam rację. Tutaj żaba jest na dłuższym łańcuszku. Są trzy oczka, a u nas jest na zdecydowanie za krótkim łańcuszku i mamy dwa oczka. I się po prostu ta żaba nie mieści tu. Ona powinna tak swobodnie sobie wisieć, a nasza się nie mieści. Zahacza tutaj po prostu łapkami, głową. Lipa. I kochani, nasz piąty box, czyli nasza piąteczka. A jak wiecie, często, gęsto są bardzo wyjątkowe łupy, więc jak trafi nam się Gryffindor, to będzie to mega wyjątkowe. Uff, ale też bym chciała ten eliksir miłości. Dobra, uwaga, uwaga. Karta zostaje.
A w środku mamy... O, jest to coś, co zostało. Ze wszystkich rzeczy nie wymieniłam właśnie tylko tego wisiorka Horcruxa, Salazara Slytherina. <laughs> I on się nam trafił. Ale mega czad, ponieważ no oczywiście celem jest zdobyć całą kolekcję, więc on oczywiście obowiązkowo musiał nam się trafić. Ale to nie jest przypadek, trafił nam się w piąteczce, a ja mega lubię Slytherina, więc możemy uznać za trafioną piąteczkę. I tym samym mamy dwie rzeczy z domu Slytherin. W zasadzie wszystkie inne rzeczy, dodatki to nie są już z dedykowanych domów, tylko po prostu takie dodatki. A ten Horcrux jest Slytherinowy. Mega. A co do wykończenia, no to moje zdanie się nie zmienia. Jest takie samo jak przy reszcie breloczków. Jedynie wygrywają tutaj fasolki. A tak to, no to takie troszkę słabe. I karta kolekcjonerska. Okej, dobra, aż trzy. Jeszcze brakuje nam Gryffindora, Napoju Miłości oraz Hufflepuff. Okej. To jeszcze mamy trochę łupów do zdobycia. O, idealnie. Idealną stroną. Jeszcze nie zdradziło nam to zawartości. Chciałam powiedzieć, że jest tutaj coś cienkiego, ale te wszystkie breloczki są cienkie. Okej, okej. <gasps> Mamy eliksir miłości! Ale fajosko! Mega fajnie wygląda, mamy złoty łańcuch. A te serduszko jest takie ala gumowe. Takie, no takie cukierkowe. Wow. I tutaj oczywiście ten eliksir, taki ala malowany. No fajnie, fajnie to wygląda. Natomiast czy to jest coś, co powinno być sygnowane Miniso? Nie sądzę. Dalej fasolki wygrywają. I karta. Kochani, do zdobycia całej kolekcji brakuje nam jedynie Gryffindora oraz Hufflepuff, więc miejmy nadzieję, że w tych boksikach one się znajdują. I nie będzie żadnej powtórki, bo serio mega chciałabym zobaczyć, jak prezentuje się breloczek Gryffindora. Dobra, git. Karta została. A w środku mamy <gasps> Gryffindor, ale niesamowicie ten lew mnie zawiódł. Czy wy to widzicie? Czy wy to widzicie? No dosłownie już lepiej prezentują się figurki zwierzątka z jajek niespodzianek, aniżeli to, co tutaj nam się prezentuje. Ej, nie, to jest totalna słabizna, nie? Ze wszystkiego to najlepsze są te łańcuszki błyszczące, srebrne albo złote. A tak to ja już nie chcę powtarzać tego słowa, więc zostawię to bez komentarza. Ale wy oczywiście na bieżąco komentujcie, bo ciągle to czytam. I kochani, karta kolekcjonerska. Czy wy to widzicie? To jest właśnie to, co mnie razi. A mianowicie, czy wy widzicie różnicę pomiędzy tym lwem? Ja mogę nawet to pokazać w większym rozmiarze. Ten lew jest błyszczący, on jest metaliczny, on jest piękny o chłodnych kolorach z błyskiem. No już nie wspomnę, że ta blaszka wygląda jak blaszka, ona jest wręcz szara. Nie musimy domniemać, z jakiego to jest materiału. Ona jest tu koloru szarego, a mamy koloru przeźroczystego. No tu nic, po prostu nic się nie zgadza. Nie sądziłam, że Miniso zaprezentuje coś takiego. Okej, kochani, został nam ostatni boksik, więc na pocieszenie może trafi się tutaj coś fajnego. W sensie, no liczę, że oczywiście będzie to brakujący nasz Hufflepuff, ale może on będzie jakoś fajnie przedstawiony, chociaż to są takie marne nadzieje i marne szanse.
Wow, wow, wow. Proszę, o, był tu Hufflepuff. I mamy! No i mamy niestety plastikowego borsuka. No i takiego niezaładnego. Dobra, kochani, jeszcze możemy sobie szybciutko podsumować nasze łupy. Ale z zalet to oczywiście zdobyliśmy całą kolekcję i możemy się wypowiedzieć na temat każdego breloczka. I możemy sobie porównać nie tylko każdy breloczek jedno do jednego, ale możemy sobie porównać też te dwa rodzaje breloczków, czyli domy Hogwartu oraz dodatki z filmu. No i powiem wam, że najlepiej prezentują się dodatki, a mianowicie jedynie fasolki i karta kolekcjonerska. A, i jeszcze wspomnę, albo może nie wiem, czy trzeba, ten zwierzaczek jest tu czarny, a nasz jest, no, taki, jaki widzimy. Także ten. I odhaczamy nasz ostatni łup, Hufflepuff. W dzisiejszym odcinku trafiliśmy domy Hogwartu, takie jak Slytherin, Ravenclaw, Hufflepuff, Gryffindor oraz dodatki Horcrux, Eliksir Miłości, Czekoladowa Żaba oraz fasolki. Kochani, tak oto prezentują się nasze dzisiejsze łupy, z których nie jestem zadowolona. Breloczki prezentują się nieprofesjonalnie. Nie dostaliśmy tego, co pokazują na kartach kolekcjonerskich oraz po prostu na opakowaniu. Na opakowaniu mamy szare breloczki z błyszczącymi dodatkami, a tutaj mamy przeźroczyste plakietki, breloczki z matowymi dodatkami. Więc znacznie odbiega to od tego, co jest na opakowaniu. Na pewno lepiej prezentują się dodatki, aniżeli herby. A ze wszystkich to oczywiście najlepiej fasolki, ponieważ one dosłownie pokazane są jeden do jednego jak z filmu. A reszta jest przedstawiona stylem malowanym, więc ja totalnie nie wiem, co autor miał na myśli. Tu jest taki miszmasz w tej całej kolekcji, że głowa mała. A wy dajcie znać w komentarzu, co o tym sądzicie. Mega lubię czytać opinie speców. Mega dziękuję wam za dzisiejszy odcinek. Pamiętajcie o poniedziałkowym quizie na moim Instastory. Podbijecie odcinek oraz klikajcie kolejną propozycję odcinkową na moim kanale. Piąteczka!